Coffee Day. Dzień z kawą i kartą, a właściwie spacer z kawą i kartą. Może nie, bo bez kawy, no to spacer z kartą. Kochani, na dzisiaj mamy kartę złodzieja. I co to może dla nas oznaczać? Kilka kwestii. Pierwsze, złodziej. No samo mówi w sobie. Uważajcie, pilnujcie portfeli, tak, uważajcie w tłokach, w sklepach, uważajcie na oszustów. Uważajcie też na tak zwane okazje obniżki, bo one tak naprawdę nie są tymi okazjami. Ale dzisiaj też ktoś może skraść wasze serduszko. Dzisiaj też my będziemy kradli czas dla siebie. Czyli też w pracy możemy załatwiać swoje własne prywatne sprawy w jakiś sposób, tak ukradkiem. Dziś możecie czuć się słabiej energetycznie, bo energia będzie mieć w spadkach. Po prostu taki mamy dzisiaj klimat, że spadki energetyczne, czasami smutki. Mogą nas trochę ludzie niektórzy wkurzać. Mogą zwalać też na nasze głowy swoje obowiązki. Także uważajcie, życzę cudownego dnia.